Obecnie w większości przypadków, jeśli mówimy o leczeniu nowotworów ginekologicznych, możemy powiedzieć, że mamy do czynienia z chorobą przewlekłą. Myślę, że kilka rzeczy wpłynęło na ten fakt. Po pierwsze, dostęp do nowoczesnych terapii, do leczenia podtrzymującego, bardziej dostosowane leczenie chirurgiczne, nowe leki, wprowadzanie badań klinicznych. To wszystko powoduje, że jesteśmy w stanie pacjenta w dobrym stanie ogólnym prowadzić przez wiele, wiele lat. Oczywiście jest część pacjentek, u których nie udaje nam się osiągnąć tego celu, natomiast jeśli spojrzę na przestrzeni lat, jak zaczynałam swoją pracę, to znacznie więcej pacjentek, szczególnie z rakiem jajnika, ginęło po roku, po dwóch latach. Teraz te pacjentki są z nami przez kilkanaście lat bądź dłużej.
Jeśli chodzi o diagnostykę, to oprócz takiej standardowej, która ma swoje miejsce, będzie miała, zmieniło się to, iż mamy szeroką diagnostykę molekularną i to właściwie w większości nowotworów. I piersi, i ginekologicznych, o których dzisiaj była mowa, ale także wielu, wielu innych. Diagnostyka molekularna i poszukiwanie nieprawidłowych zaburzeń molekularnych, które będą stanowiły później cel do terapii, skutkują właśnie włączaniem do leczenia nowoczesnych leków, których również w Polsce mamy coraz więcej. Wprowadzenie tych leków nie tylko podwyższa odsetek pacjentów, którzy mogą być potencjalnie wyleczeni, ale przede wszystkim znacząco wydłuża długość całkowitego życia. Diagnostyka molekularna jest to w pewnym sensie badanie D N A, a tak naprawdę jest to badanie nacelowane na poszukiwanie mutacji w poszczególnych genach. Taką diagnostykę przeprowadzamy, jeśli to możliwe, jak najwcześniej na etapie całej diagnostyki pacjenta z chorobą nowotworową, czyli na przykład w raku piersi na etapie biopsji guza piersi, w raku jajnika na etapie laparotomii czy laparoskopii diagnostycznej, w zależności od tego, do którego z tych zabiegów pacjentka jest kwalifikowana, w raku trzonu macicy na etapie biopsji pobranej z macicy lub badania pooperacyjnego materiału usuniętego podczas laparotomii czy no, laparoskopii zalecanej obecnie, czyli macicy z przydatkami.
Postęp w zakresie opieki nad chorymi na raka piersi jest nieustanny i jeśli mogę sięgnąć do takich ważnych punktów czasowych, to myślę, że dwudziesty pierwszy wiek przyniósł ogromne zmiany w tym obszarze. Dziś chore mogą skorzystać z kilku linii leczenia anty-H E R dwa, więc na pewno to jest bardzo duży postęp. Ostatnie lata przyniosły również leki dla chorych na raka luminalnego. Pojawiają się nowe biomarkery, czyli pewne struktury lub cząsteczki w komórce, które możemy oznaczać i są one dla nas wskaźnikiem, jakie leczenie dobrać. Mówimy, że te biomarkery mają charakter predykcyjny, pozwalają nam ocenić, w jaki sposób leczyć danego raka.
Natomiast to, co często bywa pomijane, a co bardzo chciałabym podkreślić, to postęp w zakresie organizacji opieki nad chorymi na raka piersi, a więc tworzenie tematycznych unitów, zespołów wielospecjalistycznych, które łączą w jednym miejscu chirurga, radioterapeutę, onkologa klinicznego, a więc specjalistów zajmujących się różnymi metodami leczenia. Ale co więcej, te zespoły wielospecjalistyczne łączą również z lekarzami psychologa, fizjoterapeutę, a więc tych dodatkowych pracowników medycznych. Dzięki temu, że możemy spotykać się w większym gronie, nasze decyzje są bardziej dojrzałe, a plan terapeutyczny nakreślony od momentu rozpoznania choroby.